Dodatnia liczba x stanowi siedemdziesiąt procent liczby y. My musimy wyznaczyć wzór na y. Żeby to zrobić, to będziemy musieli na podstawie treści tego zadania zapisać zależność pomiędzy x a y, a następnie z tej zależności wyliczyć y. Przystąpmy zatem do dzieła, zapiszmy w sposób matematyczny to, co mamy tutaj napisane słownie. Mamy powiedziane, że dodatnia liczba x, czyli napiszmy sobie x, stanowi, czyli równa się siedemdziesiąt procent liczby y, czyli po prostu razy y. No i mamy gotową zależność pomiędzy x a y i teraz z tej zależności będziemy musieli wyliczyć y. Na początku może zamienimy sobie procenty na ułamek, czyli zamiast siedemdziesięciu procent napiszemy tutaj siedemdziesiąt setnych, a nawet moglibyśmy skrócić te zera, czyli napisać, że tu jest siedemdziesiątych razy y, czyli po prostu siedemdziesiątych y. No i w tym momencie, żeby wyliczyć y z tego równania, może na początku zamieńmy sobie stronami lewą stronę z prawą, czyli napiszmy po lewej stronie nasze wyrażenie z y, czyli siedemdziesiątych y, że to się równa x. No i w tym momencie pozbędziemy się współczynnika przy y, czyli pomnożymy całe to równanie przez odwrotność tej liczby, pomnożymy oczywiście stronami, e, przez liczbę dziesięć siódmych, albo jak kto woli, podzielimy przez tą liczbę, czyli podzielimy przez siedemdziesiątych. Ja wolę mnożyć przez odwrotność, czyli tutaj napiszę razy dziesięć siódmych. W wyniku takiego mnożenia oczywiście ten ułamek z tym się zjedzą i zostanie przed y jedynka, czyli po prostu po lewej stronie napiszemy y, a po prawej stronie otrzymamy dziesięć siódmych razy x, czyli po prostu dziesięć siódmych x. No i spójrzmy teraz, gdzie mamy taką odpowiedź, takie wyrażenie w podpunkcie C. Zatem to jest prawidłowa odpowiedź do tego zadania.